Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Marcin Jabłoński, marszałek województwa lubuskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Wczorajsze zapowiedzi premiera i ministra finansów ucieszyły pana, jeżeli chodzi o finansowanie w perspektywie samorządów?
Bardzo i wierzę, że będzie jak zapowiedzieli. To znaczy, że oprócz tych 25 miliardów więcej w budżecie tegorocznym przez kolejne lata to będzie 300 kilkadziesiąt miliardów więcej dla samorządów. Dla mnie to jest bardzo takie symboliczne zerwanie z taką zepsutą Polską w ostatnich latach. No też chętnie o tym powiem, że z anteny Państwa Radia w przeszłości bardzo często były wojewoda Dajczak opowiadał o tym, że aż zęby bolały, jak to rząd zbawia samorządy i w ramach Polskiego Ładu przekazuje pieniądze, jakich nigdy nie było, podczas kiedy prawda polegała na tym, że najpierw okradziono samorządy, zabrano im mnóstwo pieniędzy, a później część tylko z tych pieniędzy im oddano w postaci różnego rodzaju rządowych programów. A dzisiaj za niektórymi autorami tych programów i tymi, którzy nimi zarządzali, wydawane są listy gończe po całym świecie. To takie były fakty i taka rzeczywistość. Dzisiaj będzie inaczej. Wszyscy samorządowcy wiedzą, jakie dostaną pieniądze, dostaną je wprost do budżetów i sami będą mogli decydować, na co te pieniądze przeznaczyć.
Ale poziom finansowania będzie zależał od zamożności mieszkańców, bo to jest odpis od PIT-u i CIT-u, a nasz region, ta średnia płaca nie jest najlepsza w Polsce.
Na szczęście to nie jest aż tak prosty algorytm. Są tam różnego rodzaju wskaźniki, kryteria korygujące, takie solidarnościowe, które biorą pod uwagę zróżnicowanie w skali całego kraju. W wypadku samorządu województwa lubuskiego przymiarki do budżetu przyszłorocznego pokazują, że z budżetu państwa powinniśmy dostać około 60 milionów złotych więcej. No to jest konkretna kwota. No pewnie, że wolelibyśmy jeszcze więcej, ale też pamiętamy, w jakiej sytuacji geopolitycznej Polska się znajduje, że mamy wojnę na wschodzie, że jest konieczność podniesienia budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej. Dzisiaj nikt nie kwestionuje konieczności zadbania o bezpieczeństwo naszego kraju, stąd też tych problemów do rozwiązania jest wiele. Mamy zaszłości wynikające z tego, co robił poprzedni rząd. Mamy do nadgonienia czas związany z Krajowym Planem Odbudowy. No i mnóstwo innych rzeczy, które są takim wyzwaniem czasu, wydatki na ochronę zdrowia i te dyskusje się ciągle toczą. Kredyt mieszkaniowy, tak? Państwo chce pomóc, premier o tym też bardzo mocno mówi, co rozumiem i z czego również się cieszę.
A poziom naszego budżetu, bo już trzeba budżet na 2025 rok, mówię o poziom budżetu województwa lubuskiego.
No tak, jak powiedziałem, w tych zapowiedziach z budżetu państwa widać, że kwota na rok przyszły będzie większa o około 60 milionów złotych, to miałem na myśli. No więc to jest to, co nas cieszy, bo wiemy, jakie pieniądze dostaniemy i że nie będziemy musieli o nie zabiegać, prosić i nikt nas na końcu nie oszuka, nie okradnie i nie da tych pieniędzy komuś innemu, więc to jest wielki plus. I w podobny sposób funkcjonują te symulacje w stosunku do pozostałych samorządów, tak gminnych, jak i powiatowych. Ten załącznik, jak obiecywał minister Domański, Rzeczywiście liczył ponad 3000 stron, także każdy miał swoją stronę i mógł zobaczyć, jakie są dla niego wyliczenia. I te pieniądze z pewnością do nas trafią i jak również raz jeszcze podkreślę, sami będziemy mogli zdecydować, na co je wydamy. To jest kluczowa, systemowa zmiana i taki fundament dla pewności planowania budżetu w samorządach, prognoz na kolejne lata i podejmowania różnego rodzaju wyzwań, projektów, inwestycji i tak dalej.
Wspomniał pan o mieszkalnictwie. Jest dyskusja w sprawie kredytu i kredytu zero, czy kredytu na start dla młodych ludzi. To wywołuje kontrowersje. Różne są opinie i zarówno PSL, jak i Polska 2050. Całkiem skrajne jakby opinie są w tej sprawie. Jak pan to ocenia?
Znaczy, opinie nie dotyczą samego kredytu i konieczności wsparcia i tego, że mieszkanie ma być prawem każdego obywatela, a nie jakimś towarem, jak mówi premier Tusk, z czym się absolutnie zgadzam.
Konsekwencji tego kredytu.
Mamy różnego rodzaju kłopoty demograficzne, ludzie chcą mieć pewność planowania przyszłości. Mówimy o tym takim połączeniu pracy i życie, work balance, taki work-life balance i to wszystko wymaga uporządkowania takich podstawowych kwestii i zapewnienia obywatelom kraju fundamentalnych praw, do których bez wątpienia należy mieszkanie. A dyskusja dotyczy tylko pewnych warunków finansowych i takiej technicznej kwestii, czy takie czy inne rozwiązania nie za mocno będą wspierać na przykład deweloperów, w tym też, jak się to często teraz mówi, patodeweloperów, którzy będą chcieli wykorzystać tę okazję, budować jakieś małe mieszkanka bardzo niekomfortowe za jakieś horrendalne kwoty. I o tym ministrowie dyskutują. Ja wierzę w to i mam zaufanie, że wypracują mądre, dobre rozwiązanie. Minister Domański również zapowiedział, że w budżecie przyszłego roku na ten cel będzie zapisane około 500 milionów złotych, w kolejnych latach następne kwoty, więc no to pozwoli uruchomić, wierzę, że skuteczne działania, które młodym ludziom, zwłaszcza młodym ludziom, samotnym parom, rodzinom już z dziećmi pozwolą te mieszkania pozyskać, bo tam są, jak państwo być może słyszeliście, różnego rodzaju kryteria, w zależności od tego, jak liczna jest rodzina, w jakim wieku są osoby ubiegające się, jakie są dochody. Więc ktoś myśli o pewnym systemie, który ma dać wszystkim obywatelom prawo do mieszkania i to jest kluczowa sprawa w tej kwestii. Wierzę, że te rozwiązania będą niedługo gotowe i zatwierdzone przez Sejm.
Koniec wakacji, często koniec urlopów. W wielu gminach pojawia się problem, stary problem dojazdu do szkół, dojazdu do pracy. Komunikacja publiczna, jeszcze jest wiele do zrobienia.
To prawda, w najbliższych dniach na tory wjedzie nowy szynobus, jeden z dwóch, który kupiliśmy jeszcze w ubiegłym roku. Po długim, skomplikowanym procesie certyfikacji, homologacji, niestety tak to wygląda, że zanim kupiony pojazd wjedzie na tory, mija dosyć sporo czasu. Więc ten pierwszy ma wjechać na tory, zdaje się, że 16 września.
I to z całą pewnością poprawi sytuację na północy, ale równolegle do tego podejmujemy różnego rodzaju wysiłki i działania, żeby lepiej zorganizować przewozy regionalne w województwie. No, cały czas dyskutujemy na tę chwilę z przewozami regionalnymi, spółką ogólnopolską, która na zamówienie samorządu województwa te przewozy realizuje. To nie są łatwe rozmowy, ta spółka przeżywa ciągle różne kłopoty, zwłaszcza takiej natury operacyjnej, nie radzą sobie z utrzymaniem tych pojazdów. Te zaplecza takie techniczne, które mają do dyspozycji, są ciągle niewystarczające. No więc podejmowane są różnego rodzaju działania i prowadzone rozmowy o tym, by w większym stopniu województwo wzięło na siebie ten ciężar.
Będzie spółka regionu.
Odpowiedzialny za to wicemarszałek Ciemnoczołowski jeździ i do sąsiednich regionów, konsultuje możliwości także na terenie naszego regionu. Po kłopotach spółki Cargo, która prawdopodobnie trudna sytuacja spowoduje, że będą wolne zasoby takie techniczne do wykorzystania w naszym województwie. Ale też na przykład w piątek na zaproszenie poseł Sibińskiej, za co bardzo dziękuję, przyjeżdża do Gorzowa. Mam nadzieję, że także pojedziemy do Kostrzyna. Pan minister Malepszak z Ministerstwa Infrastruktury. Będziemy dyskutować o programach Kolej Plus, w których województwo lubuskie uczestniczy i już mamy pewne zapowiedzi o rozpoczęciu procesu inwestycyjnego i modernizacji linii kolejowych Gorzów, Skwierzyna, Międzychód, później dalej do Poznania. To będzie elektryfikacja już części połączenia Gorzów-Zielona Góra. Więc to, co może zrobić samorząd województwa, chcę Państwu przypomnieć, nie to, żeby się usprawiedliwić, ale żeby wyjaśnić i uporządkować sytuację, że my odpowiadamy za zamawianie przewozów, mamy na to pieniądze, zapisane są w budżecie i zwiększone zostały w ciągu kilku lat z 50 do 150 milionów złotych. Kłopoty są wynikiem tego, że nie radzi sobie z przewozami spółka państwowa z większościowym udziałem Skarbu Państwa Polregio, a za sytuację na torach i za same tory, infrastrukturę kolejową odpowiadają spółki również państwowe. Niestety nie samorząd województwa. No tak to jest skonstruowane.
A jest decyzja już o tym, że będziecie mieli własną spółkę?
Wciąż tego nie wykluczamy. Budujemy różne alternatywne scenariusze. Ta sytuacja jest dynamiczna. Jak powiedziałem, po kłopotach dużej, znowu ogólnopolskiej spółki Cargo pojawiły się pewne możliwości także na terenie naszego województwa. Takie duże zaplecze taborowe Cargo miało w Czerwieńsku i też wiem, że kolega Ciemnoczołowski prowadzi rozmowy i próbuje zidentyfikować, w jakim stopniu te zasoby mogłyby świadczyć usługi na potrzeby Polregio, no po to, żeby poprawić dbałość o pojazdy, a no dzięki temu będzie większa skuteczność, niezawodność i punktualność tych pojazdów. Ale już jak powiedziałem, ten nowy szynobus, który wjedzie na tory za kilka dni, powinien w dużym stopniu pomóc i spodziewamy się jeszcze w tym roku tego drugiego szynobusu, też także nowego, i wierzę, że to w radykalny sposób uzdrowi sytuację w województwie lubuskim.
Wczoraj wojewoda lubuski Marek Cebula mówił o blokadzie takiej komunikacyjnej w Krośnie Odrzańskim. Jest problem z Kostrzynem, Słubicami w związku z blokadą z kolei przez Niemców granicy, kontrolami granicy. Jak pan myśli, co będzie dalej z Odrą? Bo tutaj trwa w Krośnie Odrzańskim podnoszenie tego zabytkowego mostu?
No, wspomniał pan o tych kłopotach komunikacyjnych, to też może dwa zdania o tym, ja też tego doświadczam na stałe, jestem mieszkańcem Słubic. Widzę, co się dzieje w każdy weekend, to jest wynik pewnego rodzaju kryzysu migracyjnego, wzmożonej kontroli na granicy z Niemcami, ale też wyborów, które się w Niemczech teraz odbywają, wyborów w poszczególnych landach. Część już jest za nami, te wyniki nie są w każdym przypadku optymistyczne i trochę to pewnie na to wpływa w ten sposób, że no władze niemieckie próbują pokazać teraz w tym trudnym okresie dla siebie, że jednak dbają o bezpieczeństwo granic.
I polityka niemiecka w tym może się zmienić tutaj.
No to powoduje wzmożone kontrole, wydłużające się kolejki, blokadę przejść granicznych w Słubicach, w Kostrzynie i w innych miejscowościach. No na to się jeszcze nałoży ten problem podnoszonego mostu w Kostrzynie, w Krośnie w Krośnie Odrzańskim i ruch wahadłowy, no to pewnie jeszcze bardziej skomplikuje sytuację drogową, no bo to jest droga prowadząca do przejścia granicznego w Gubinku. Mamy trochę rzeczywiście problemów komunikacyjnych w tej chwili. One no nie w każdym stopniu są od nas zależne. To z jednej strony ta geopolityka, o której mówiłem, problemy międzynarodowe. No, jest tego dosyć sporo. No, na to nakładają się oczywiście też zaszłości wynikające z tych prowadzonych na Odrze inwestycji, które pewnie mogły być realizowane w innej kolejności. Ten podnoszony most w Krośnie Odrzańskim pewnie mógł być realizowany po wcześniejszym zbudowaniu obwodnicy. Słyszałem wypowiedź wojewody lubuskiego, w pełni się z nim zgadzam. Ja natomiast jestem, i chcę to jasno powiedzieć, zwolennikiem kontynuacji inwestycji na Odrze, bo one mają ogromny wpływ na nasze bezpieczeństwo, na sytuację przeciwpowodziową, na możliwość...
Ale liczy pan, że Odra będzie taką osią transportową, taką, że
No, wie pan, no, jeżeli zrealizowane zostaną na przestrzeni kilkudziesięciu lat te wszystkie inwestycje, które są na tej długiej liście, a jest ich sporo i jesteśmy na początkowym tak naprawdę etapie, to być może kiedyś, ale jeśli uruchomione zostały pewne procesy inwestycyjne związane z Odrą i to może mieć pozytywny wpływ na jej regulację, zabezpieczenie przeciwpowodziowe, te wszystkie kwestie, które się wiążą z infrastrukturą na Odrze, mostami, one też muszą bezpieczne przecież być, a różnie to z nimi wygląda, no to ja uważam, że te inwestycje należy kontynuować, niezależnie od kwestii środowiskowych, dbałości o klimat, ochronę wody. Musimy pamiętać oczywiście o zabezpieczeniu Odry przed tragediami, jaka miała miejsce 2 lata temu. To odsalanie, te instalacje, które muszą powstać w kopalniach, to jedno drugiego nie wyklucza. Uważam, że trzeba robić wszystko. Dla mnie miarą właśnie takiego rozwoju cywilizacyjnego nowoczesnych państw jest infrastruktura. Ja chętnie podaję przykłady z zachodu. Czasami tego nie widzimy, ale kiedy się poruszamy autem na południe Europy, jedziemy przez niekończące się wiadukty, tunele, estakady, to pokazuje, jaki ogromny wysiłek podjęto w tych państwach, żeby zmodernizować infrastrukturę, żeby pobudzać rozwój gospodarczy. My na razie cieszymy się z małych kawałków, kawałek Zakopianki, tunel do Świnoujścia. No róbmy co.
S3 do końca, tak jest.
Na szczęście zrobiliśmy S3, kiedyś zrobiliśmy autostrady na Euro 2012. Infrastruktura z mojego punktu widzenia jest jedną z kluczowych kwestii dla dynamicznego rozwoju naszego kraju.
I jeszcze jedno zdanie, tylko króciuteńko, bo w Gubinie Tutaj kolej aglomeracyjna w okolicach Zielonej Góry. W różnych miejscach powstają różnego rodzaju takie działania komunikacyjne. Czy to będzie scalone? Czy te rozkłady jazdy będą takie, że będzie można z Gubina do na przykład z Zbąszynka przejechać bez problemu, bez oczekiwania, z wiedzą i z jednym biletem?
Nie, no to jasne, to zdrowy rozsądek podpowiada, że musimy to wszystko skoordynować i ta współpraca będzie potrzebna. Zapowiedzieliśmy Zielonej Górze, Trójmiastu, że jeśli powstanie ten projekt kolei aglomeracyjnej i Trójmiasto uzyska dofinansowanie, na co liczę i życzę tutaj sukcesu, bo to jest postępowanie, które się toczy. My oczywiście znajdziemy pieniądze na to, żeby zapłacić za te przewozy. Myślę o samorządzie województwa, który odpowiada za przewozy regionalne. Do tego oczywiście będzie musiała być podniesiona kwestia tej koordynacji tych przewozów. Wspomniał pan o Gubinie, to jest akurat takie połączenie, które no, 2 lata temu niespełna udało nam się przywrócić po 25 latach. Ono nie funkcjonowało przez bardzo długi czas. Więc jesteśmy zwolennikami i absolutnie przekonani jesteśmy do tego, że przewozy regionalne, transport publiczny jest niezwykle ważny w nowoczesnym świecie. To i kwestie klimatyczne, ale też i no ta właśnie jakość życia. Chcemy bezpiecznie dojeżdżać do pracy, mieć pewność, że te pociągi będą odjeżdżać, dlatego zapewniam Państwa, że podejmujemy ogromne wysiłki. No niestety nie wszystko, jak wcześniej tłumaczyłem, od nas zależy, bo musimy kooperować z różnego rodzaju partnerami zewnętrznymi, spółkami państwowymi, ale no, sukcesywnie ta sytuacja się poprawia. Te kupione pojazdy na pewno szybko i doraźnie sytuację poprawią i zapewniam, że będziemy pracować nad tym, by stworzyć spójny system transportu publicznego w województwie lubuskim.
Dziękuję bardzo. Marcin Jabłoński, marszałek województwa lubuskiego, był naszym gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję za rozmowę, serdecznie Państwa pozdrawiam. Do usłyszenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.